Siema RC Świry, witam was samozwańczy król RTR-ów, czyli kto, czyli ja, czyli co? Czyli baśniemy szybkiego shorta. O czym będzie ten szybki shorcik? Moi kochani, jak wiecie, niedawno stałem się posiadaczem Bagusa TeamAssociated, jakby się to nie wymawiało, wersja B6.3. Moi kochani, będziecie mieli z tego Bagusa bardzo dużo filmów, ale zaczniemy od unboxingu, na który Was serdecznie zapraszam. Posłuchajcie, przy okazji tego unboxingu będą do zgarnięcia dwie koszulki. Jedna będzie od chłopaków z Race Starsów, a druga będzie ode mnie królewska. Także jeżeli chcecie zgarnąć te koszulki i zobaczyć na unboxing najnowszego Bagusa 2WD od ASO, to Was serdecznie zapraszam. Czyli pamiętajcie, nie zapomnijcie dać tych YouTube'owych pierdółek, czyli suba, łapki i dzwoneczka Zygmunta. A na ten czas sejanara robaczki.